Mnie tak nie leczy jak to. I nic mnie tak nie leczy jak to. I nic mnie tak nie leczy jak to. Tak nie leczy jak ty. Jesteś tu i nie muszę pamiętać.
Chyba po kocie.
Już nie żyje.
Kurwa mać, tak mi wyskoczył. To
No ja tak czułem, że wyskoczy, bo kurwa tam stał.
tam stał, nie? Ale <laughs> jebany.
Tak. I patrzę, że samochód jedzie i tylko ja już nie wyjeżdżałem rowerem, bo mówię.
Aha, aha.
I patrzę, a on kurwa.
A, a ja go nie widziałem, dopiero jak wyskoczył, nie?
No, no w dupę.
No szkoda kota, lepiej.
A no to jest szkoda, no.
Dobra, może go jakoś zgarnę z tego, żeby nie leżał tak.
Na pobocze, nie? To już na pobocze.